Trasa Tarnów, Pilzno, Dębica. Jak widzimy, trasa zaczyna się w Tarnowie. Z Tarnowa wychodzimy przez Górę Świętego Marcina i Zawadę. Następnie trasa biegnie przez Łękawice, Szynwałd, Łęki Górne, Dolne aż do Pilzna. Za Pilznem przez Dobrków, Połomie, Braciejową, Stasiówkę aż do Zawady koło Dębicy. Z ciekawszych miejsc na mapie no to widzimy tutaj Górę Świętego Marcina. Następnie za Pilznem mamy Dębniak i potem Górę Bratnią. Jeżeli popatrzymy na naszą trasę i wykres wysokości, to widzimy, że po pierwsze trasa ma 53 km ponad długości, 914 metrów suma wzniesień, 873 metry suma spadków. <clears throat> Widać, że po wyjściu z Tarnowa tutaj ciekawiej zaczyna się robić w okolicach Marcinki, gdzie mamy wzniesienie. Następnie teren jest dosyć urozmaicony aż do Łęk Górnych. Od Łęk Górnych tak bardzo spokojnie opada teren mniej więcej do okolic Pilzna i za Pilznem znowu zaczynają się wzniesienia i bardzo urozmaicony teren. Tutaj mamy pierwsze wzniesienie większe, potem znowu urozmaicony teren i drugi szczyt. I potem trasa na końcu powoli opada aż do Zawady koło Dębicy. Na koniec prześledzimy sobie jeszcze raz trasę na mapie satelitarnej. Z Tarnowa wychodzimy w kierunku Góry Świętego Marcina. Tutaj bardziej urozmaicony teren i podejście. Najpierw do ruin zamku, potem do Zawady. Ten bardziej urozmaicony teren ciągnie się mniej więcej do miejscowości Łęki Górne. Tu się zaczynają Łęki Górne i trasa zaczyna nam spokojnie opadać aż do Pilzna. Za Pilznem teren zaczyna się wznosić, trasa w górę i biegnie głównie przez lasy. Mamy tutaj pierwsze wzniesienie, czyli Dębniak i potem Góra Bratnia i zejście do Zawady.